Siemano wszystkim, tutaj Popław w kolejnym materiale z cyklu Co sądzę o. I w tym materiale e, oczywiście to nie jest reklama płatna, chyba że ta oto, ta oto firma, czyli Red Bull, chcieliby współpracy, to ja nie mówię nie, ale opowiem wam o tym, e, jakie numery a propos różnych smaków e, mm, płata nam czasami mózg. Jak piłem ten smak po raz pierwszy, to nie smakował mi owocami kaktusa, tylko jak jakieś e, jabłko zielone. E, dzisiaj go piłem po raz drugi od kilku tygodni, bo pierwszy raz piłem go parę tygodni temu i e, smakował mi tymi jabłkami. Dzisiaj e, smakował mi e, jak to się nazywa? E, winogronami takimi e, dojrzewającymi. I to jest w sumie ciekawe, że mózg ma takie przekminy, gdzie nie jemy czy nie pijemy czegoś e, bardzo długo i na początku e, smakuje nam to jednym smakiem, potem smakuje nam to drugim smakiem. No chyba że to są jakieś smaki dzieciństwa, to ten smak z dzieciństwa mm, czegoś, jak jemy to później, po jakimś okresie, przez jakiś okres czasu, e, smakuje nam tak samo. Ja miałem tak w, ostatnio w przypadku bajaderki. Bajaderki w życiu, odkąd żyję, może jadłem, zjadłem mo, może koło sześćdziesięciu siedemdziesięciu razy, bo nie jem ich często przez te lata, jak żyję. A co zjem bajaderkę, to smakuje mi dokładnie tak samo. E, dokładnie tak samo dobrze. Tak samo mam e, z, nie, z, z czarnym napojem w brązowej, w niebieskiej puszce, czy z, niebie, czy z czarnym napojem w czerwonej puszce, czyli Pepsi, Coca-Colą w tych standardowych smakach, więc to jest dosyć ciekawe. A jeżeli wy próbowaliście owoców kaktusa, e, znaczy tego smaku owocu kaktusa z Red Bulla, to dajcie mi znak, a i możecie też napisać, jaki smak e, wam smakuje najlepiej i jaki smak e, Fajnie, e, żeby był e, w ofer-, ofercie Red Bulla, którego nie ma. Ja pamiętam, że kiedyś w edycji zimowej był Red Bull o smaku e, jagody chyba, takiej zmrożonej. E, I to był bardzo dobry, e, dobry Red Bull, ale teraz już go e, na zimę nie ma. Jak znajdę u siebie albo u kogoś e, na kanale filmik o tym smaku, to będzie on, ten filmik w karcie końcowej. No i cóż, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym materiale. See ya!